Siemano wariaty, witam was w drugiej części Pick'ema. No niestety tym razem pierwsi na YouTubie nie będziemy, jest to spowodowane tym, że po prostu musiałem iść trochę wcześniej spać. I tak długo czekałem na to, aż pojawi się opcja wzięcia udziału. No ale niestety się nie udało, więc zobaczmy tutaj, o nawet, a tutaj będę mógł zobaczyć fazę. Nie poszła ona dobrze, tak jakbym chciał. W sensie no jest git, tak? Mamy tutaj 7 na ile? Na 9 możliwych, 6 na 9 możliwych. No mogło być lepiej, ale nie ma tragedii. Niestety skończyło się to w ten sposób, że i Siuchy, i Fiku nie dali rady awansować, no ale jest jak jest. Dotarli do ostatniej, powiedzmy, rundy, więc i tak było dobrze. To było to, co mówiłem właśnie o tym, że na Gamer Legion to i tak jest dużo już, więc rozwój drużyny, wiecie, jeszcze będzie sobie miał miejsce, ale sam awans na Majora myślę, że na ten moment był sufitem, a OG myślałem, że w końcu się uda, no ale niestety kosztem tutaj Vitality nie dostali się. Więc przechodzimy tutaj do drugiej fazy, która uważam, że jest trochę cięższa niż pierwsza, szczerze mówiąc, bo jeżeli by się dało, to bym zaznaczył 12 drużyn, które awansują, ale z uwagi na to, że się nie da tego zrobić, no to zrobimy tutaj tak jak będzie mi się wydawało. A zatem drużyna, która zrobi 0-3. Szczerze mówiąc, patrząc na wszystkie te drużyny i nie mam zielonego pojęcia, która z nich może się takową określić. Nie mam zielonego pojęcia, szczerze mówiąc. No jedyna opcja, którą widzę, to jest albo Sprout, albo BNE, ale szczerze mówiąc wydaje mi się, że nie. Ale ani Sprout, ani BNE nie awansuje do playoffów, więc damy sobie Sprout 0-3. Liczę na to, że BNE pójdzie po tych pierwszych, wiecie, tym 3-0 w grupie i wygrają w pierwszym meczu sobie ze Sprout, bo chyba tak to, a nie, to chyba jest ze Spirit mecz. No nieważne. W każdym razie wydaje mi się, że Sprout dużą ma szansę na to, że nie awansuje. Na 3-0 damy sobie Mouse, które uważam, że będzie miało ciężko awansować. Ewentualnie jeszcze to się zmieni, ale nie chcę stracić tego piku o awans, który dałem po prostu wcześniej. Więc tutaj no na pewno w playoffach widzimy FaZe. No nie ma tutaj cienia możliwości, że playoffy Majora bez FaZe się odbędą. Podobna sytuacja jest z Navi. Podobna sytuacja będzie z NIP-em, ENCE, Heroic, Furią. No i właśnie. Zrobiłem sobie taki szybki strzał i zostały mi drużyny, które awansują do playoffów, czyli to będzie Liquid. Do playoffów awansuje jeszcze Vitality i Cloud9. No i brakło mi miejsca. I teraz pytanie, co mam zrobić? Inaczej zrobimy. Usuniemy sobie stąd mouse i dodamy sobie Cloud9, które albo po prostu gra trochę gorzej na gorsze drużyny, albo jest bez formy, ale Shiro jest w formie i Shiro jest w wystarczającej formie, żeby tutaj coś podziałać. A jeżeli nie zrobią 3-0, no to tak jak mówię, trochę mi tutaj nie odpowiada forma tej drużyny. No i teraz jest pytanie, czy Liquid, czy Vitality, bo Fnatic nie wyjdzie. Uważam, że nie pokazali nic jakiegoś super na tym majorze, tak jak mówiłem wcześniej, dałem ich, że nie wyjdą. Big jakby miało Favena, to jeszcze. Outsiders raczej nie. Oni no, od dawna nie są drużyną, która tam konkuruje do takich tych tytułów. Spirit, no to jedne playoffy Majora to już było dużo. Mouse i Bad News Eagles to też wydaje mi się, że już był sufit. No i Liquid albo Vitality. Vitality też nie świeciło, szczerze mówiąc. Powiem nawet więcej, że wydaje mi się, że grali dość słabo. Ale no Zywojski potrafi ratować mecze, ale może w tej fazie to trochę inaczej będzie wyglądało. Zrobimy tak, że będzie to Liquid. Liquid z Jekindarem gra fajnie. Możliwe, że odbije mi się to Vitality. Wydaje mi się, że to jest jedyna drużyna, o której teraz myślę, która może wyjść kosztem którejś z tych. Oby nie NC, wiadomo. Ale no, taki będzie mój finalny pick'em na tę fazę. Więc no, oficjalnie ją tutaj kończymy. Zostały zaktualizowane typy i tak wygląda mój pick'em na kolejną fazę Majora. Standardowo, jeżeli macie swoje jakieś tutaj ale do tego pick'emu lub jakieś inne piki, którymi chcecie się podzielić i wytłumaczyć, dlaczego tak, a nie inaczej, to zapraszam w komentarze. No a tymczasem co? Kłaniam się niziutko, do zobaczenia w kolejnych filmach. No i życzę, żeby wasz coin nie wyglądał tak, tylko tak. No, więc dziękuję Państwu bardzo za ten film. Widzimy się w kolejnych. Kłaniam się niziutko. Do zobaczenia. Kliknijcie subsona albo lajacza, żeby było coś fajnego. Nara!